Kanale, z tej strony Wilkpiesek i dzisiaj Wam pokażę, jak zacząć w grze Big Paintball na aplikacji Roblox i no może tak trochę Wam pokażę, właśnie tutaj pokażę Wam, jakie najlepsze bronie po prostu sobie kupić na początku, żeby mieć je coraz lepsze, tak jak tutaj widzimy, różne mamy bronie. No tak, więc pierwszy raz wchodzicie w tą grę, tak, no więc macie tą broń domyślnie, podstawowy pistolet do paintballa, tak? No dobra, no to musicie go wziąć, bo nie macie wyboru, co nie? Dobra, więc macie tutaj właśnie tą broń. Ja mówię, właśnie dlatego tworzę taki filmik. Jaką najlepszą broń kupić na początku? Dlatego, bo po prostu, widzicie, ta broń jest strasznie słaba, no dobra. Że ma, no, że jedno kliknięcie to jest jedna kulka, tak, i to jest po prostu słabe. Dobra. Ja oczywiście już mam lepszego cela, bo jak zaczynałem, to też nie miałem tak dobrego, tak? Tak jak każdy, ale dobra, ktoś nas zabił. No więc załóżmy, że już uzbieraliście 2700 na CMG i moim zdaniem powinniście kupić sobie CMG, dlatego, bo to jest już naprawdę karabin, który, takie no karabin, no CMG, które jest bardzo dobre, jak możecie tutaj zobaczyć, wystrzeliwuje już dużo kulek. Jakie zamieszanie tutaj w ogóle zadyma. Wystrzeliwuje już dużo kulek. Niestety, no wiecie, tutaj będzie mnie ktoś dużo zabijał osób. Dobra, ktoś z nas w ogóle tu nuka wystrzelił, dobra, ale to nieważne. Tak. To jest naprawdę bardzo dobra broń, bo naprawdę trafia dużo osób. <laughs> Jakby oczywiście możecie się uśmiać, że ja tak mówię, a jeszcze nie raz trafiłem. Dobra, ktoś wystrzelił bombę z naszej drużyny. Dobra, ale dobra, ktoś nas zabił. Tak, na początku nie kupujcie tej broni Dazzle, dlatego, bo ona wystrzeliwuje też jedną kulkę za jedno kliknięcie, ale musicie, naprawdę musicie kupić sobie Akimbo Uzi, dlatego, bo to są podwójne bronie, z której mega szybko można biegać. Więc są bardzo dobre. Ja nawet już na takim poziomie gram nawet nimi, bo naprawdę wystrzeliwuje to dużo kulek w krótkim czasie i szybko się z nim biega, jak tutaj widzicie. Tak, więc naprawdę świetna jest ta broń. Tak trafiliśmy na serwer, gdzie jest dużo takich zaawansowanych graczy. I to tak bardzo. Więc Tutaj tak, są takie serwery, są inne. Dobra, macie ten i na przykład macie już 50 tysięcy, no nie, no dobra, załóżmy macie 20 tysięcy, nie? No to zastanawiacie się, co kupić, co nie? No więc ja wam polecam kupić UMP, dlatego, bo to już jest bardzo dobra broń, taka jak na przykład P90 jest taka dobra, P90 kosztuje 75 tysięcy, UMP 13 750, tak? M4, przyzwoity karabin, no tutaj bym nie powiedział, że ta broń jest dobra, jakby ona, zresztą wam pokażę. Dobra, weźmy sobie UMP, które wam naprawdę polecam, ma dobre cela, jak widzicie, no już normalnie gram sobie, no nie? Dobra, ktoś nas zabił w ogóle, szkoda. Nie widzicie teraz. Tak, sobie można przybliżać. Można sobie przybliżyć tym i tu mamy taki celownik, więc jest to jeszcze bardziej ułatwiona funkcja, co nie? No dobra, chodźmy do boju. Dobra, za pół minuty kończy się runda, więc za chwilę będzie głosowanie, to też wam pokażę. Ja mam trika, żeby skakać tak, bo to naprawdę się przydaje, moi drodzy. Naprawdę, to jest bardzo takie dobre, że naprawdę często się dużo osób trafia, skacząc tak, bo on cię nie może trafić, a widzicie, naboje lecą do góry i w dół i tak ciągle. Więc naprawdę bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, koniec rundy. Dobra, ile mamy tagów? 5. Dobra. Można sobie szybko chodzić, właśnie tutaj. Jeszcze zrobię odcinek, gdzie najlepiej stawiać takie boty. Boty w jakich, na mapach. W jakich najlepszym miejscu najlepiej stawiać. No dobra, zaprezentowałem UMP, zaraz zaprezentuję M4. No i moi drodzy, no ta broń jakby w położeniu jest lepsza statystycznie. No widzicie, kogoś zabiłem właśnie, wyskakałem. Dobra, nie wiem, kto to zabił. Ale ona jest taka jakoś bardziej powolna. Widzicie, że tak jest przerwa między tymi nabojami. A ja, no raczej bym wolał, no co nie, mieć właśnie taką broń MP, że non stop.
Tak. Ja wtedy nie wiedziałem, bo nie było takiego filmiku, teraz już jest, bo ja nagrałem pistolet Tony. Nie jest to dobry pistolet. Naprawdę, go nie kupujcie w ogóle może nigdy, bo zobaczcie, on za jednym przyciskiem wystrzeliwuje tam 4 kulki, ale moi drodzy, to jest beznadziejne. Jeżeli to nie, chcemy naprawdę ciągle strzelać, to nie, no to to jest beznadziejne. No bo ten jeden klik, to nie, jak już możemy mieć takie lepsze bronie, no to po co mieć taką broń? Przecież to jedno kliknięcie, to nie i już mogą cię zabić. No właśnie, no tutaj nawet nie trafiłem. Dobra, maszyna do nie wiadomo czego. Tak naprawdę, bo nie jest napisane 33 tysiące, bardzo się opłaca. To już jest broń taka bardzo dobra, bardzo, bardzo taka już świetna, którą możemy zarabiać naprawdę pełno pieniędzy. Kurczę, ale nas atakują, moi drodzy, no trudno będzie wam pokazać. Dobra, zresztą możemy tutaj. Kurczę, dobra. Tak, ta broń. Właśnie. Dobra, właśnie, i to jest świetny trik na tej mapie. Jeżeli właśnie widzicie, że ktoś sobie strzela, to róbcie tak i traficie go, bo niektórzy robią tak, że oni sobie zniżają kamerę, tak zniżają, tak, i ich zabija, tak jak mnie teraz zabiła właśnie ten gracz. I tutaj pokazuję wam 40 za broń za 40 tysięcy. To jest po prostu podwójna broń K. No i już lepiej kupić sobie te podwójne niż jedną taką broń. Ja wiem, że to jest więcej zbierania, ale tutaj naprawdę tutaj to się opłaca bardziej moim zdaniem, ale pewnie będziecie sobie zadawać pytanie, czemu tak jest, że to fioletowe Akimbo Uzi jest szybsze, szybciej wystrzeliwuje kulki, no i ogólnie jest to, nie? Powiecie, że lepsze. A to jest droższe i wystrzeliwuje jedną kulkę, no jakby dwie, tak? No bo są podwójne pistolety, na jedno kliknięcie. No i po prostu moim zdaniem ta broń ma lepszego cela. No teraz akurat to wiecie, głupio wyszło, ale na serio, no bo zobaczcie, jeżeli tamtą broń ciągle tak nawalaliśmy, dobra, nie no, będę wam pokazywał w tych bazach, bo mnie ciągle będą zabijać, że nie no, ta broń jest lepsza. Te podwójne brońki są lepsze. Dobra, mogliśmy wyjść, bo po prostu one dalej lecą, tak? I o to też chodzi, że ta tutaj jakby poziom tych broni jest taki, że na przykład ta broń, co nie, ja wam pokażę. Jak strzeliliście, ona za chwilę opadała, a w tamtych innych brońkach już tak nie macie, że one lecą daleko.
Kurczę, zabili nas. Tak, więc naprawdę lepiej kupować. Dobra, snajperka, mój drogi. Moim zdaniem ta snajperka jest najlepsza, mogłaby być nawet droższa, dlatego, bo o to chodzi, że ta snajperka naprawdę mega przybliża, jest bardzo dobra, że zobaczcie. Tutaj nam podłożyli. Dobra, po co oni nas? Widzicie, ona mega przybliża, nie? Więc to jest właśnie dobre, ale inne snajperki właśnie nie przybliżają tak samo, może trochę dalej, ale ja nie kupowałam innych snajperek, bo moim zdaniem to jest świetna snajperka i ja wam radzę nie kupować innych, na przykład za 150 tysięcy, bo to jest po prostu już takie słabe. Dobra, przejdźmy do miniguna. No minigun jest całkiem dobry, tak, bo dużo kulek wystrzeliwuje, jakby szybko to leci na dół, ale o to chodzi, że to mega szybko wystrzeliwuje pełno kulek, jak widzicie. No tutaj akurat nas pozabijali, ale naprawdę wystrzeliwuje bardzo dużo kulek. Ale ja bym tego teraz chyba raczej nie kupował, dlatego, bo z tym się wolno w ogóle biega. No właśnie, ktoś mnie zabił. I moim zdaniem lepiej uzbierać to 5, 7, no kilka więcej tysięcy na P90, bo P90 ja tym teraz gram i to jest naprawdę mega dobra broń, dlatego, bo no powiem wam, że po prostu ona już jest takim karabinem mega potężnym, że ona jest bronią mega potężną. Kurczę, ostro. Ona jest mega potężna, naprawdę broń. Ja ją nawet dwa razy nuka wystrzeliłem, żeby to zabić. No więc dużo zawdzięczam tej broni, że naprawdę jest mega dobra. Dobra, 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 dobra. No więc naprawdę to jest świetna broń i ją jak najbardziej radzę kupić, bo będziecie ją grać na pewno długo. I tak, jak mówiłem, to jest taka broń, co nie? Tutaj jest podwójna ta broń, a tutaj jest uciszony. Ta broń po prostu jest uciszona, co nie? Bo zobaczcie, teraz wam ją pokażę. Ona wydaje dźwięk tykania, co nie? A ta broń już takiego nie wydaje, kurczę. Niechcący kliknąłem. Kurczę. No kurczę. <laughs> Sorry. Ja nie mogę. Dobra, zabili nas. A to jest już uciszona broń, bo ona nie wydaje tego dźwięku naprawdę.
Ona naprawdę nie wydaje dźwięku, bo tutaj już inni to są, ale ona naprawdę nie wydaje tego dźwięku i to jest super. No, ja tyle mam broni, tu mam jeszcze jakąś z gwiazdką, taką broń, która spala. Jak trafisz, ona po prostu zamienia, jak trafisz kogoś, to ona zamienia go w ogień, staje się czarny i płonie, co nie? To jest właśnie fajne. O, właśnie. O, widzicie tam. O, tego właśnie zabiłem. No, właśnie tego trafiłem. I on właśnie tak się spalił. Kurczę, tutaj był broń. No właśnie. No dobra, to będzie na tyle. No więc mam nadzieję, że skorzystacie z tego, co dla was dzisiaj nagrałem, wam pokazałem. I jeszcze raz dziękuję. Zasubskrybujcie mój kanał, bo naprawdę warto. Będę wrzucał fajne filmiki, które pomogą wam w różnych grach. Dajcie łapkę w górę i do następnego odcinka.